Drogi książę, Bogu niech będą dzięki. Niech będą dzięki, że nadal uwierzyć nie mogę, że się spod magdeburskiego zwierzchnictwa wyrwaliśmy. Ile zabiegów, ile lat walki, żeby naprawić to, co kłamstwami i fałszywymi dokumentami załatwił arcybiskup Norbert z Xanten. Teraz będzie tak, jak już od dawna być powinno. O polskim kościele w Polsce decyzje zapadać będą. Ale pewność mam, że Niemcy jeszcze mieszać będą chcieli. Dlatego trzeba szybko, szybko papieską przychylność dla nas umocnić. Trzeba szybko ją umocnić, drogi książę.
7 lipca 1136 roku papież Innocenty II wydał dla arcybiskupa Jakuba ze Żnina bullę, w której ponownie uznał Gniezno za samodzielne, niezależne od magdeburskiego arcybiskupstwo. W dokumencie wymienione są wszystkie prawa oraz posiadłości katedry gnieźnieńskiej. Poza tym po raz pierwszy wymienione zostały takie miejscowości jak między innymi Żnin, Grochowiska, Biskupin, Podolin, Potulino czy Opatówek. Wielkopolska niewielu miała ludzi sztuki i pióra, którzy zdobyli sobie trwałą pozycję w kulturze ogólnopolskiej. Jedynym z wyjątków jest biskup Andrzej Krzycki, urodzony 7 lipca 1482 roku w Krzycku Małym koło Leszna. Początkowo był kanonikiem poznańskim, z czasem osiągnął stanowisko sekretarza biskupa Jana Lubrańskiego. Następnie był sekretarzem króla Zygmunta I i arcybiskupem gnieźnieńskim. W Gnieźnie też został pochowany. W literaturze polskiej Andrzej Krzycki słynął przede wszystkim jako autor epigramatów, erotyków, parodii i pieśni, a także twórca ciętych satyr. 7 lipca 1572 roku zmarł w Knyszynie król Zygmunt August, ostatni władca Polski z dynastii Jagiellonów. Na okres panowania tego monarchy przypada działalność Jana Baptysty Quadro, budowniczego poznańskiego ratusza. W 1555 roku Zygmunt zatwierdził statut Bractwa Konwisarzy, a w rok później potwierdził ustawę dla piekarzy poznańskich. W 1559 roku monarcha upoważnił miasto do wystawienia łaźni koło zamku, a odrębny przywilej zawdzięczali mu też budnicy, handlarze śledziami. Na lata rządów ostatniego Jagiellona przypadł też okres świetności i chwały najsłynniejszego lekarza poznańskiego w tym czasie, Józefa Strusia.
7 lipca 1879 roku urodził się w stolicy Wielkopolski Marian Seyda, prawnik, publicysta i działacz polityczny związany z Ligą Narodową. Aktywny zarówno na ziemiach zaboru pruskiego, jak i w Berlinie, Wrocławiu, a także we Francji i Szwajcarii. W latach 1917-1919 Marian Seyda był kierownikiem działu prasowego w Komitecie Narodowym Polskim w Paryżu. Po przewrocie majowym wrócił do działalności organizacyjnej w szeregach endecji i do publicystyki. Po kampanii wrześniowej pozostał na emigracji, a przez pewien czas pełnił odpowiedzialne funkcje w rządzie generała Władysława Sikorskiego.